Znajdujemy się w miejscowości Skoki w powiecie wągrowieckim, dokładnie na ulicy Rakojeckiej pięćdziesiąt jeden. I chciałbym Wam pokazać dom parterowy, który jest tutaj na sprzedaż. Najbliższa okolica tego domu to zabudowa jednorodzinna, a my przejdziemy sobie teraz na działkę. Jak można tu zobaczyć, w sąsiedztwie las. Fajne miejsce na spacery. Tu nasz ostatni sąsiad. A to, to już działka prezentowanej nieruchomości. Łącznie ma ona powierzchnię ponad tysiąca metrów, dokładnie tysiąc dziewięćdziesiąt pięć metrów. A dom, który Państwo widzicie, ma niespełna sto czterdzieści metrów kwadratowych. Za działką też już jest las i taki mały zbiornik wodny. Bardzo ładny widok. Wejdźmy do domu. Pierwsze, co widzimy, to niewielki wiatrołap z taką szafą garderobianą już tutaj w zabudowie. Przejdźmy sobie dalej. Po lewej stronie, wchodząc do, do tego domu, znajduje się garderoba. Mamy tutaj jedną dużą szafę na jednej ścianie i mniejszą, ale też bardzo pojemną, dwudrzwiową na drugiej szafie. To pomieszczenie w każdej chwili można sobie odgrodzić, montując tutaj po prostu drzwi. Przepraszam za bałagan, ale to pomieszczenie mimo wszystko też warto pokazać, bo jest to takie pomieszczenie gospodarcze, z którego mamy bezpośrednio wyjście na, na ogród. Jest to o tyle dobre rozwiązanie, że wykonując sobie jakieś prace w ogrodzie, wracając z tego ogrodu, możemy rozebrać się tutaj w tym pomieszczeniu gospodarczym, nie wnosząc całego bałaganu do domu. No i mamy zlokalizowany piec dwufunkcyjny, gazowy. Ogrzewa on całą nieruchomość, jak również wodę użytkową. Przejdźmy sobie dalej. Dom ma bardzo specyficzną komunikację, moim zdaniem bardzo ciekawą, gdzie punktem centralnym tego domu jest kuchnia i łazienka, natomiast komunikacja jest dookoła tych, tych dwóch pomieszczeń. Można sobie na rolkach jeździć w domu. Tutaj mamy kuchnię.
Mamy tutaj miejsce przeznaczone pod lodówkę, pod piekarnik. W szafach mamy zamontowane na przykład takie bardzo duże i pojemne cargo. I mamy szafki górne i dolne, duża płyta gazowa. Tutaj jest też miejsce, gdzie zamiast tych półek można zamontować zmywarkę. A tak z kuchnią połączona jest jadalnia. To pomieszczenie było użytkowane jako jadalnia i myślę, że nadal mogłoby być w ten sposób użytkowane. Jest na tyle duże, że mieści się tutaj spory stół. Wówczas salon faktycznie pozostaje tylko salonem. A przy kuchni mamy jeszcze takie kolejne małe pomieszczenie gospodarcze, gdzie możemy zrobić sobie mały magazyn, bądź też pochować wszelkiego rodzaju przedmioty typu jakieś tam zmiotki, szczotki, mopy i tego typu przedmioty codziennego użytku. Następnie mamy sypialnię. Sypialni w tym domu e, są trzy. Wszystkie o podobnej powierzchni, mniej więcej trzynastu metrów kwadratowych. E, tutaj mamy pierwszą. Sypialnia numer dwa. Wszystkie są w kształcie prostokąta, więc są ustawne. Tak to wygląda. Idąc dalej korytarzem, po lewej stronie znajduje się główna łazienka. Jest ona dość przestronna. Mamy tutaj wannę z hydromasażem, umywalkę, mamy meble, w których pochowamy kosmetyki i mamy misę W C. Kolejnym pomieszczeniem jest sypialnia numer trzy. Była to główna sypialnia, dlatego że jest ona wyposażona w dodatkową łazienkę, która mieści się tutaj. Łazienka ta została wykończona, natomiast pozostało zamontować w niej sanitariaty. Wszystko jest przygotowane. Mamy tutaj miejsce na bidet, na umywalkę i oczywiście na misę W C. Prysznic w tej łazience został już zrobiony, jest odpływ liniowy zamontowany i mamy natrysk.
Dalej przechodzimy sobie do salonu. Salon, jeżeli miałby pełnić funkcję tylko salonu, jest naprawdę bardzo przestronny. Ponad trzydzieści metrów kwadratowych. Mamy dużo przeszkleń. Tutaj jest strona zachodnia. Obecnie, gdy nagrywam ten filmik, jest godzina jedenasta, także jeszcze około półtorej godziny i tutaj pojawi nam się sporo słońca. Mamy wyjście na dwa tarasy z salonu. Jeden jest tarasem zadaszonym, drugi jest na chwilę obecną takim tarasem otwartym. Mamy też zamontowany kominek. Kominek, który w pełni, w pełni funkcjonuje i jest to kominek z rozprowadzonym nadmuchem ciepłego powietrza na cały dom. I w ten sposób wracamy do punktu, w którym zaczęliśmy. Na, na wprost jest wiatrołap, gdzie wchodzimy do domu. Także tak jak wspominałem, ta komunikacja jest tak naokoło tych głównych elementów, którym jest kuchnia i łazienka. Mam nadzieję, że ten filmik trochę przybliży Państwu bardziej niż zdjęcia, jak ten dom wygląda. A w przypadku dodatkowych pytań proszę o kontakt. Pozdrawiam.